Dominiko, ułóż z pchełek liczbę 15. Policz, czy jest 15 małych pchełek.
Jest.
Połóż liczbę z kartonika. Jaka to liczba?
15.
Co możemy zrobić, gdy mamy więcej niż 10 małych pchełek?
Zamienić na jedną dużą dziesiątkę.
Zamień to. I jaką teraz masz liczbę?
15.
Z ilu dziesiątek składa się liczba 15?
Z jednej.
Połóż kartonik. Z ilu jedności składa się liczba 15?
5.
Połóż kartonik. Ułóż 18 małych pchełek. Połóż liczbę z kartonika. Co możemy zrobić, jeśli mamy więcej niż 10 małych pchełek?
Zamienię na jedną dziesiątkę.
10 jedności zamieniasz na jedną dziesiątkę. Przestaw pchełki, dziesiątka będzie po lewej stronie albo u góry.
U góry.
Z ilu dziesiątek składa się liczba 18?
Jednej.
Połóż kartonik.
Z ilu jedności składa się liczba 18?
8.
Połóż kartonik. Ustaw kartoniki prawidłowo. Ułóż z małych pchełek liczbę 11. Połóż kartonik u góry i układaj. Licz dokładnie. Co możesz zrobić, jeśli masz więcej niż 10 małych pchełek?
Przemienić 10 zielonych pchełek na dziesiątkę.
Zamienić 10 jedności na jedną dziesiątkę. Z ilu dziesiątek składa się liczba 11?
Z jednej.
Połóż kartonik poniżej, pod spodem. Z ilu jedności składa się liczba 11?
Też z jednej.
Połóż kartonik i przesuń żółtą pchełkę nad pierwszą jedynkę, to jest dziesiątka, a zielona mała jedność nad drugą jedynkę. Jedna dziesiątka i jedna jedność, czyli liczba.
11.
Ułóż z małych pchełek liczbę 19. Połóż kartonik i układaj. Co możesz zrobić, jeśli masz więcej niż 10 małych pchełek?
10 jedności przemienić na jedną dziesiątkę.
10 jedności zamień na jedną dziesiątkę. Sprawdź, czy na pewno wziąłeś 10.
Odsuń. Mała pchełka to jedność, a duża żółta to jedna, to dziesiątka. Z ilu dziesiątek składa się liczba 19?
Z jednej.
Połóż kartonik. Z ilu jedności składa się liczba 19?
9.
Połóż kartonik.